Biały mężczyzna traci przytomność w metrze w Szanghaju. Pasażerowie uciekają! Na początku tego miesiąca w metrze w Szanghaju biały mężczyzna stracił przytomność. Patrząc na nagranie z kamer przemysłowych w pociągu, można by pomyśleć, że nadeszła apokalipsa zombie. Ludzie zaczęli uciekać i taranować się, byle uciec z pociągu. Serio? Co z wami jest nie tak? Koleś stracił przytomność, nie próbował przecież zjeść waszych małych mózgów. Tylko jeden mężczyzna trzeźwo myślał i zawiadomił pracowników metra. Na szczęście mężczyzna odzyskał przytomność, gdy nadeszła pomoc. Ale czemu wszyscy uciekli? Chiny. To wydaje się być wystarczającym wyjaśnieniem.